Jeżeli ty widziałeś, że on dostał, prawie padał i się obudził, to dla ciebie to jest jak knockdown, ale nie możesz mówić o knockdownie, jeżeli nie padł. Bo tyle widziałeś. Nie możesz oceniać tego, czego nie widziałeś, albo co ci się wydawało. Liczą się ci, którzy mają chęci, którzy są dobrzy, którzy poświęcą swój czas, na początku również pieniądze e, i do tego jeszcze będą mieli tą taką żyłkę czy taki dar do tego, żeby rzeczywiście być e, dobrym sędzią. Super. Moim zdaniem wygrał niebieski.
Od dłuższego czasu interesuję się już sportami walki, dlatego po prostu chciałam spróbować e, jako sędzia. Kurs nie jest dla mnie tylko rozwijaniem hobby. E, planuję e, iść wyżej. Na szkoleniu dowiedziałam się wszystkiego, e, co będzie mi potrzebne w przyszłości.
Wiele czynników jest, ale tak jak mówię, najważniejsze jest zaangażowanie, chęć uczenia się, poprawy, dobra komunikacja z innymi, żeby rozmawiać o tych e, rzeczach, które się wydarzyły, o tych, które gdzieś ktoś widział czy, czy słyszał. Także to, co prowadzi do rozwoju, jest najważniejsze. Doświadczenie zdobywa się po jakimś czasie. No jeden, znowu predyspozycje jakieś pewnie e, wpływają na to, natomiast ogólnie czas e, taki, żeby powiedzieć pół roku, rok, no na pewno nie mniej, tak? Na pewno nie mniej. No jeżeli będziesz miał dwa lata, a posędziujesz trzy jakieś turnieje, to jest y, trochę inaczej niż ktoś, kto potrenuje, po, posędziuje w jeden rok piętnaście turniejów, więc też czas czasem, ale ilość pracy wykonanej na, na, na galach jest bardzo ważna.
Kurs sędziego dostrzegł takie niuanse, których jakby nie widziałem nigdy z perspektywy kibica sprzed telewizora. Na pewno zmienił postrzeganie tego, jak sędziowie pracują, ale też ile czynników składa się na ocenę takiej walki. Na pewno dało, otworzyło mi wiele nowych możliwości i, do, i sprawiło to, że mogłem dostrzec tak, tak naprawdę takie małe niuanse, które nieraz wpływają na ocenę całej walki. I jestem tutaj dzisiaj i ukończyłem ten kurs i mam certyfikat, jestem bardzo z tego zadowolony.